Witam wszystkich w nowym odcinku z Forza Horizon 5. Będzie to odcinek dotyczący szybkiego zarobku, szybkiego grindowania kaski. Myślę, że to, co lubicie najbardziej. Także bez obijania. Pierwszym sposobem na robienie dobrej kaski będą wyróżnienia. Za wyróżnienia, czyli po prostu jeżdżenie, no granie w grę ogólnie mamy nagrody. Nie wszędzie są te nagrody, ale tak jak tutaj. Jest to nagroda na przykład Focus RS Ford epicki za odkrycie 10 dróg, tak? A odkryć 10 dróg to co to jest za sens? Każdy to zrobi od razu tak naprawdę. Także nie ma co, te auta będą wszędzie, tak? Tutaj kolejna Toyota Celica, oj wybaczcie, nie ma dźwięku. Tutaj Nissan Fairlady. Tutaj Dodge Charger, tutaj jakaś pierdoła. Tutaj jakieś pierdoły, tak samo wyścigi uliczne, tu będzie coś dobrego. Kask jednak nie. O, E63 MG. Jakieś pierdoła. Tu na przykład mamy do zgarnięcia dużo aut. Lotus, Funcho. No tu będzie tego naprawdę dużo do zgarnięcia aut. Falcon, Nissan, Macan. Także tych aut jest naprawdę sporo. Także wystarczy grać, żeby mieć w miarę możliwości dobre auta bez kupywania. I także widzicie, mam 3700, 3 miliony 700, a od ostatniego czasu miałem 500 tysięcy i ten sposób działa. Także pierwszym sposobem będzie po prostu, każdym sposobem będzie wydawanie biegłości na auta, na wheelspiny, kredyty, kredyty, jak i PD. Dobrym sposobem też będzie zbieranie tabliczek wszystkich na start. Zbieranie wszystkich tabliczek na start. No i farmienie punktów biegłości można podzielić na dwa sposoby, takie jak ja teraz, że latam sobie bokiem i świetnie się przy tym bawię i nabijam punkty biegłości właśnie. Albo latanie bokiem na pustyni, co jest mniej wymagające i w ogóle, ale no jest żmudne i się nie bawicie przy tym. Także musimy sobie najpierw znaleźć jakieś dobre miejsce w miarę równe w terenie i gdzie nie ma kamieni niezniszczalnych ani nic takiego. I właśnie jedziemy na lewą część mapy, to jest tam pustynia, na której mi się bardzo dobrze tam grinduje kaskę. Albo drugim sposobem jest drifting, ale to musimy uważać na samochody, czy nie wypadniemy na przykład z drogi i w ogóle na wszystko. Także polecam bardziej grindowanie na pustyni niż na driftach, ale jeżeli lubicie drifty, no to wszystko to, co lubicie, tak? Żeby się grało przyjemnie.
Póki co nie mam swojego driftowozu, a tylko idzie dobrze mi w miarę tą Suprą. Jest to Supra z Formy do driftu, full stock. No, trafik. No. Także, a jeszcze teraz wprowadzili takie coś, że co jakiś czas jest taki evencik, gdzie się wbija 5 razy szybciej chyba punkty biegłości i dochodzi się do mnożnika 10. Tak to cały czas mamy mnożnik 5 maksymalnie i nie da się mieć wyższego mnożnika. No a teraz coś takiego zrobili, że da się wbić mnożnik 10 i to jest na przykład przez 3 minutki. I 3 minutki sobie latacie, wróć. Możecie nawet latać ile chcecie bokiem, jeżeli zaczniecie latać i będziecie mieć mnożnik 10, to on się wam zachowa i nawet możecie dobić do 100 tysięcy, czyli wbijecie milion jednorazowo i będziecie mieli wtedy dużo punktów biegłości. Też muszę sprawdzić, czy nie ma na przykład takiego auta, jak było w czwórce, że...
In 400 meters, turn right.
Dobra, już starczy 50 tysięcy, że było to Porsche, co się kupywało za 18 punktów biegłości, tam 150 tysięcy w jej perkach. No i miało się darmowe 150 tysięcy, tak pewne, plus sprzedaż auta, czyli tam wychodziło 200 na czysto zysku. Bo kupywałeś auto za 150 tysięcy, sprzedawałeś się za 300, właśnie ten perk był za 300 i no, zobaczcie, 270 tysięcy, 6 punktów biegłości, o 7 jeszcze tam zostało malutko.
Turn right.
Drugim sposobem, o, od razu patrzcie, możemy tutaj i cyk, ja już tu do Supry mam kupione. Także no, drugim sposobem będzie po prostu to samo, tylko musimy mieć jakiś szybszy samochód, już to jest ważne, żeby się on łatwo nabijał nam punkty. I tak, bierzemy sobie szybszy samochód. Ja mam do tego BMW M5, które miałem za darmo. I robimy to samo, tylko...
Hola, superstar. Your 911 is ready.
O, za darmo Porsche z warsztatu.
Come stop by the auto show when you're nearby.
Znalazłem sobie jeden z następny jakiś może za wyzwanie lub następne. No i tak sobie teraz latamy na pustyni, jest to bezpieczniejsze, nie?
400 meters, turn left.
Możecie mieć wszystko w dupie, latać tylko lewo, prawo, lewo, prawo.
200 meters, turn right.
Lewo, prawo, lewo, prawo, no i sama kaska będzie się nabijać, tak?
Turn around when it is safe to do so.
Punkty biegłości. <clears throat> Tylko musicie uważać, żeby przy wysokich, wysokich lotach spaść dobrze na koła, bo jak spadniecie lekko na maskę, tak na dziobaka albo na dupę, no to punkty wam się usuną też, nie?
Recalculating route.
Więc jest to bardziej bezpieczne niż drifty. Tak sobie latacie bokiem, latacie. Także nie chcę was zanudzać. Może na jakiś kolejny odcinek zgranduję trochę wheelspinów i super wheelspinów i pootwieram je z wami, żeby mieć jakiś taki inny kontencik, albo zrobimy jakiegoś builda pod drift.
Dobra. Także ja sobie zdeponuję te punkty i wam pokażę, jak trzeba znajdywać te auta, nie? No trzeba je po prostu znajdywać, nie? Dobra, szybciej, niech się te punkty kończą. A tu nie widać punkt, nie widać końca. No i mamy 32 tysiące. Kolejne 160 tysięcy. Tu kolejne 4 punkty. I tak, hop, wchodzimy sobie w biegłość i tutaj szukamy. Tu też już kupiłem wszystko. Ale zobaczmy, może coś się fajnego trafi, nie wiem, ten Roadster. Ja chyba go coś tam w nim kupiłem, ale nie pamiętam, co w nim tam było, nie? Także zobaczymy, co ten Roadster ma do zaoferowania w biegłości. O, właśnie, nie było mnie stać na Wheelspina. I proszę, cyk, kupujecie Super Wheelspina, otwieramy go i dostajemy na przykład dwa auta emotkę. No, gorszy drop. Dwa auta plus emotkę, tak? Dwa auta plus emotka. Sprawdźmy, nie wiem, no ten nowe auto, co dostaliśmy. Któreś z nich. Zobaczmy, co one ma do zaoferowania za biegłość. Hop. Tak samo, patrzcie, 6000 expa. Idziemy sobie. 10 tysięcy kredytów od razu. I pójdziemy w górę i mamy kolejnego wheelspina i premię do Forzathlonu. A Forzathlon nie wiem, gdzie jest jeszcze, ale playlista to się też opłaca robić. Mamy wiosenną playlistę i musimy po prostu wbijać punkty. Ja mam już 15 na 38 i tu mamy zapewne auta, tak, nagrody sezonowe. Także tutaj na przykład będziemy latać. 9 gwiazdek w strefach driftu Fair Lady. Tutaj co nam dostaliśmy? Zdobądź łącznie 5 gwiazdek w pokazówkach w dowolnym Lamborghini, tak? Więc to samo. Macie Lambo, cyk robicie, macie 2 punkty u mnie, cyk macie Alpinę A110 za darmo. Także te auta szybko się w miarę dostaje. A ja dziękuję za odcinek i widzimy się w kolejnym odcinku. Siema!